Kolejka po ryby już stoi, płatki śniegu pięknie się skrzą. Wiatr w szybę kolendę wydzwoni, światła w oknach szronem tak lśnią. Ośnieżone kamienne żabki zaglądają do lodowej sadzawki. U stołu żaków na Zamenhofa, ja i tak gwiazdkę na Muranowie kocham.
Muranowskim gwarze głos się rozchodzi.
Sąsiedzkie partnerstwo pięknie się rodzi.
Czym prędzej się ubierajcie,
Przed choinki pospieszajcie.
Witać sąsiadów. Witać sąsiadkę, witać sąsiada, niech z nami śpiewa, niech z nami jada. Ludzie mili, niech się ziści, sąsiedzki łańcuch ciepłych myśli.
Wesołych świąt.